Witam wszystkich serdecznie, tu Esteros. Przygotowałem taki program, w którym polecę książki, kilka naprawdę bardzo dobrych tytułów ze swojej biblioteczki. Sam przewertowałem, prze, przeczytałem kilkaset takich książek o świadomości. Jak wiecie, jest ich mnóstwo. Te tytuły, które dzisiaj polecę, z, z całego serca sam je przerobiłem, większość wielokrotnie. Zawierają sobie wiedzę, która naprawdę jest podporą świadomego, zdrowego, pozytywnego myślenia, życia i funkcjonowania w rzeczywistości. No właśnie, w rzeczywistości tej, tej naszej, która no, można ją porównać do takiego labiryntu, w którym każdy z nas czuje się jak, taka, jak taki punkt i porusza się w tym labiryncie polityki, religii, filozofii, różnych zdarzeń, zarówno tych indywidualnych, jak i społecznych. Labirynt, który jest ukształtowany z wielu pułapek, ślepych uliczek, wielu iluzji, które jakby odciągają człowieka od, od tego życia według własnego wzorca niepowtarzalnego. I książki te według mnie są takimi wskazówkami, drogowskazami w tym labiryncie, żeby nie wchodzić w niektóre ślepe uliczki, żeby omijać te pułapki niektóre jakby tak stworzone przez, mm, przez innych ludzi, przy, przez system. Mm, niech to będzie taki podpowiedź z mojej strony, bo wielu, wielu ludzi, klientów się pyta mnie, poleć jakąś książkę, no to właśnie zrobię to teraz i zacznę. Yy, zacznę od takiej książki Ucieczka od wolności, autor Erich Fromm. Yy, Fromma, autora yy, wielu książek, polecę każdemu. To jest psychologia. Ja od tej książki właściwie zacząłem ponad dwadzieścia lat temu, gdy trafiła w moje ręce, to ona spowodowała, że postanowiłem postępować wbrew y, powszechnym zasadom, wbrew dogmatom. Ona spowodowała mój wewnętrzny bunt. Dlaczego? No właśnie, ponieważ tutaj Erich Fromm mm, napisał mechanizmy, y, takie modele, które funkcjonują w zachodnioeuropejskiej cywilizacji i te modele zniewalając, zniewalają człowieka, z drugiej strony dają, dając mu, właśnie z jednej strony zniewalają, a z drugiej strony dają mu wolność. I tak naprawdę od jednostki zależy, czy będzie od tej wolności uciekała, czy ją będzie kształtowała na swój sposób. Książka pisana w latach czterdziestych, więc dość dawno, ale jest ponadczasowa i naprawdę inspiruje do tego, aby no wy, wyjść z systemu tak naprawdę, ale dla systemu. Nie na zasadzie walki, tylko na zasadzie zrozumienia i o, ale kurczę, to nie ma sensu i ten, no i tak.
Kolejną książkę, kolejny tytuł to jest y, autor Vadim Zeland, Transurfing rzeczywistości. Pierwszy tom jest tych tomów takich podstawowych sześć. Świetna książka, dużo wprowadziła do mojego życia takiej, takiego oparcia, pewności, że to, jak ja zrozumiałem tą rzeczywistość, ma sens i postępując w ten sposób, naprawdę zbliżam się do tej harmonii, do tego źródła. W książce jest opisane tak bardzo prostym językiem i też dla ludzi, bardziej takich dla intelektualistów, jakby lewopółkulowców, którzy chcą mieć racjonalne jakby dowody na to, że, że jest ta nas dusza, coś większego i że tak naprawdę celem jest osiągnięcie harmonii między duszą a umysłem i, i nauczenie się wpływania na, na źródło tej rzeczywistości, a nie na jej odbicie, czyli na, to, na tą rzeczywistość materialną. Dobra. Kolejny tytuł, David Hawkins, Siła czy moc. Bardzo fajna, dość lekka książka, która pokazuje, yy, że z jednej strony w nas yy, jakby tą, tą, ta ciemna strona, czyli ta siła życiowa, która jest jak poczucie winy, wstyd, takie wartości niskoenergetyczne jak strach i, i tym podobne, a z drugiej strony w nas jest ta moc, yy, moc życia, radość, szczęście, współpraca, miłość i że te dwie, yy, znaczy, że to nie jest wo- wojna między tymi siłami, tylko po prostu jest to część naszej rzeczywistości. Autor opiera się na wieloletnich badaniach i fajne wnioski, polecę, prosta książka, ale dająca do myślenia, że, a głównie dlatego, że warto iść w kierunku tej wyższej świadomości, tego szczęścia. I to jest właściwie, no niech, jak ktoś ma ochotę, to niech sobie do niej zaglądnie. Kolejny tytuł, Wspólnota z Bogiem, Neale Donald Walsch, autor. On napisał też bardzo dość głośny tytuł Rozmowy z Bogiem. Ja czytałem Walscha prakty- praktycznie wszystkie książki, aczkolwiek ta Wspólnota z Bogiem według mnie to jest to perełka. Wracam do niej bardzo często, ją czytam, studiuję. Mm, opisuję takie dziesięć iluzji, w których człowiek jako jednostka, jako cała ludzkość dał się, znaczy dał się, no właściwie sam się wprowadził, a wszystko zaczyna się od pierwszej iluzji. Jak ktoś ma ochotę, niech poczyta sobie jakiej, która tak naprawdę jest dla nas darem, ale człowiek za, zamiast skupić się na korzystaniu z tego daru i prowadzeniu przez to szczęśliwego życia, to cały czas próbuje naprawiać tą iluzję i przez to tworzy kolejne, jakby z iluzji pogłębia iluzję. Super książka, naprawdę. Ja, no, ona daje, nabra-, na, dzięki niej taki człowiek nabiera dystansu do tej rzeczywistości i przestaje się martwić, yy, albo przestaje robić jakby z igły widły, zdając sobie sprawę, że wiele z tych rzeczy, które nas spotykają, są przemijające i tak naprawdę nie ma sensu tracić nerwów, zdrowia i, i dlatego ta książka jest taka dobra. Dobra.
Kolejna książka, tytuł Czakry, David Pont. Świetna. Polecę ją każdemu, kto chce po pierwsze odnaleźć jakby swoje miejsce, jakby na jakim jest etapie samorozwoju i, i takiego miejsca, w którym jestem i co teraz, gdzie muszę jakby dać sobie więcej energii, nad czym muszę popracować. Tak, w tej książce jest bardzo opisany w sposób taki zachodnioeuropejski ten system czakr i tego, jak ta wiedza tak naprawdę może poprawić to codzienne takie funkcjonowanie i odnajdywanie tej prawdy i szczęścia w życiu. Dobra. Kolejna to jest Przeskok ewolucyjny, Bruce Lipton i Steve Berman. Świetna książka, oj, też dużo daje do myślenia, jest to taka dość, dość dłuższa lektura. Bruce Lipton napisał też biologię, o, właśnie książka kolejna już chcę. Bruce Lipton napisał też Biologię przekonań. Świetną książkę, która no, mi też dużo dała w życiu, ponieważ właściwie tam jest udowodnione, że determin- podstawowym determinantem tego, co my y, widzimy, tego, jak wygląda nasze życie, są nasze przekonania tak naprawdę. Wiemy, że z jednej strony są te geny i to, co one, jakby, co, co z nimi się wiąże, a z drugiej strony to środowisko, w którym się rodzimy, w którym się kształtuje nasza rzeczywistość. Ale tak naprawdę zarówno jedno, jak i drugie może być zmieniane przez świadomość, yy, przez świadomość, yy, która kieruje, zarówno wybiera z genów i podświetla te, które, których chce używać, i środowisko też kształtuje. Yy, świetne. Tutaj w przeskoku ewolucyjnym jest opisany cały proces od tego jak, jakby nieświadomego życia tego człowieka, który jest w tym labiryncie życia całkowicie zagubiony, i, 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 i człowiek, który przeżywając ten przeskok ewolucyjny, zaczyna inaczej całkowicie spoglądać na tą rzeczywistość. Super. Dobra. Yy, tutaj kolejny tytuł to jest Wilhelm Reich, Mordercy Chrystusa i Wilhelm Reich, Psychologia mas wobec faszyzmu. To są takie książki, powiedziałbym, dość pesymistyczne, no ale pisane też w latach też czterdziestych. Yy, opisany jest tutaj faszyzm, rasizm, yy, ogólnie ten, ten grzech morderstwa żyć, żywego życia, jak to Reich pisze, i tego, że to jest sprawa tak naprawdę indywidualna, choć no, stosunek jednostki, jednostki i zrozumienie tego jakby problemu wewnętrznego może ją wyzwolić z tego mechanizmu ciągłego mordowania. Tutaj Chrystusa jest napisane, czyli życia, czyli tego, te, tego zdrowia, radości, szczęścia w człowieku. W imię, no właśnie, odpowiedzi są w książkach. Tutaj bardziej jest opisany faszyzm i ten mechanizm, który doprowadził ludzi tak naprawdę do pierwszej, do drugiej wojny światowej i, i właściwie każda gdzieś tam wojna ma podłoże zarówno to religijne, ale tak naprawdę rasistowskie, bo zakłada, że nasza prawda jest prawdziwsza i, i musimy ją narzucić innym ludziom.
Ogólnie ja też no, robię orgonity, więc bazuję trochę na teoriach yy, Wilhelma i, i tego, co można dać ludziom jako ideę, ale no niech każdy sobie znajdzie. To jest rewelacyjna książka, taka dość na czasie, Media i ludzie. Na czasie mówię dlatego, że widzimy, jak media yy, kształtują rzeczywistość. Moim zdaniem, co tutaj jest udowodnione w tej książce, bo książka jest, ja powiem o czym. Ona jest o po, y, wieloletnie badania, no można powiedzieć naukowe, bo, bo są potwierdzone dokumentacją, że człowiek to właściwie jest właściwie bezbronny wobec mediów, wobec ekranu, wobec tego, co ogląda w tym no, w szklanym ekranie, ponieważ takie nasze jakby mózgi i to, jak my funkcjonujemy, nie potrafią rozróżnić fikcji, fikcji od prawdy. I człowiek, to jest niesamowite, że człowiek tak łatwo wierzy w autorytety, właśnie w media, że no dosłownie jak pochwyci jakąś prawdę, to w imię tej prawdy dosłownie jest w stanie zabić drugiego człowieka, wzbudza się nienawiść, zawiść, zazdrość, różne rzeczy. I tutaj no myślę, że książka jest warta szerszego, jakby propagowania na szerszą skalę i bo ludzie, to co ludzi, ludzie się poddają tak bardzo mediom i że to jest aż fascynujące wręcz, jak ta uległość yy, i ten brak takiego zdrowego rozsądku, jak jest, och, to aż jest niesamowite. Dlatego jest takie powiedzenie: wyłącz telewizor, włącz myślenie, bo wtedy zobaczysz, jak tak naprawdę wygląda świat yy, prawdziwy, a nie yy, przez, pokazywany przez media. Ale okej. Każdy, mówię, każdy ma wolną wolę, niech sobie kształtuje ją po swojemu. Ja tylko staram się podpowiadać, i, i, bo po prostu wiem, że to ma sens. Kolejny tytuł, Richard Dawkins, Samolubny gen. Naprawdę bardzo dobry tytuł. Trzeba troszkę czasu poświęcić, aczkolwiek warto, ponieważ pokazuje przez całkowicie przez pryzmat naukowy, jak wiele z, jakby z koncepcji ludzkości na temat samo określenia się, czyli świadomości, jest błędnych i tak naprawdę odpowiedzi są w naturze, w genach i one są. I wystarczy to zobaczyć i wtedy się człowiek bardzo łatwo odróżnia yy, tą prawdę od fałszu. Dawkins napisał też jeszcze kilka innych bardzo cennych, uważam, książek. Choć on sam jest głębokim ateistą, ja nie jestem, ale mm, chodzi też o, właśnie po co też czytamy książki, żeby spojrzeć na rzeczywistość okiem drugiego człowieka, który może mieć całkowicie, może być innego wyznania, mieć inne przekonania, ale on też jakby szuka prawdy, bo każdy z nas, uważam, ludzi szuka prawdy, jeśli tylko ma taką możliwość jakby egzystencjalną, i, a szczególnie fizyczną, bo człowiek, który jakby nie ma podstawowych mm, tych no, zaspokojonych no, egzystencjalnych warunków, no to raczej nie będzie prawdy w ogóle poszukiwał, bo będzie skupiony na tym, żeby zjeść, spać i tak dalej. No ale to dobra. Prentice Mulford, dzieła zebrane. Tutaj są dwie książki, takie jest wydanie, jeszcze jest druga do tego książka, też są tam dwie książki Prentice. Fajny, to jeszcze czasy przed pierwszą wojną opisane książki w dziewiętnastym wieku, to jest tak zwana filozofia nowej myśli. Mm, ogromna wiedza jest tu zawarta i taka, no, jak się to czyta, to jest aż niesamowite, że, że, że my tego się nie uczymy na przykład w szkołach. Takiej wiedzy, że nie podstawowych tak naprawdę zasad funkcjonowania rzeczywistości i prawd uniwersalnych, które no po prostu ułatwiają człowiekowi szczęśliwe życie. No ale to dlaczego my nie jesteśmy ich uczeni, a dlaczego jesteśmy, to nie każdy sobie osobiście odpowie. Jean-Pierre, Mistrzowie Myślenia Pozytywnego. Prosta, bardzo fajna lektura opisująca mistrzów tych, którzy większość założyć, założyła jakieś religię albo filozofię, jak Jezus, Budda, Sokrates, Konfucjusz i oni są nazwani mistrzami myślenia pozytywnego, bo jakby konfrontując się z ich prawdziwymi ideami, którymi oni jakby zarażali innych ludzi, to, to były właśnie te idee myślenia pozytywnego, ponieważ rozumieli, byli tak jakby zestrojeni ze źródłem, że to myślenie odkształca w materii to, jak ona wygląda. I jak się ma te myśli pozytywne, to uzyskujemy rzeczywistość pozytywną, a jak się ma negatywną, no to wiadomo jaką. Dobra. Tutaj jeszcze Annie Besant. To akurat Reinkarnacja i Odwieczna Mądrość, jeszcze jest kilka innych tytułów. Annie Besant jest przedstawicielką ruchu teo- teozoficznego. Jak sobie wpiszecie w Allegro teozofia, hasło, to wyskoczy dużo innych też autorów, jak Leadbeater, Bławatska, Steiner i ogólnie ona pisze, ja dlatego ją wybrałem i uwielbiam te książki, bo ona pisze prostym językiem, taki naprawdę łatwo dostępnym dla każdego, do zrozumienia tych kluczów, yy, głównie mechanizmów tych kosmicznych też rządzącym, rządzących jakby tego prawa karmy. Yy, Odwieczna mądrość zawiera w sobie wiele wskazówek uniwersalnych, które są, były tak samo aktualne pięć tysięcy lat temu, jak są wczoraj i będą za, pewnie za dziesięć tysięcy lat. Dobra. Już ostatnia książka, którą dzisiaj pokażę. Arnaud de Sardieu, Ziarno Mądrości. Bardzo fajna książka, ja ją kilka razy już czytałem. Ma w sobie dużo, ono, mi to tak, ten Francuz był, dużo spotkał mistrzów wschodu, gdzieś tam jeździł po Tybecie, po Chinach i tak dalej. Przekazuje ich nauki, jakby tak tłumacząc na język zachodnioeuropejski. Bardzo fajna książka, dość lekka, ale jak taka myślę, że skłaniająca do przemyśleń. I dobra, pokazałem książki, jak już ktoś w tym momencie chce, teraz troszkę jeszcze opowiem yy, o nich i o tym, dlaczego je wybrałem.
Yy, Po pierwsze dlatego, że są napi- każda z tych książek jest naprawdę bardzo treściwa, napisana językiem głębokim. To znaczy, że można je czytać wielokrotnie i za każdym razem się coś wydobędzie z nich nowego, ponieważ treść w nich ujęta jest tak głęboka, że ta świadomość, jak czyta ją pierwszy, czy nawet drugi, czy trzeci raz, nie wyłapie wszystkiego. No nie ma opcji. No, tak przynajmniej w moim przypadku jest, może ktoś mieć inaczej, że nawet nie czytając będzie wiedział, co tam jest napisane i też tacy się zdarzają mądrzy ludzie, także trzeba o tym pamiętać. Ja mówię, zresztą tak jak wszystko, co na swoim kanale mówię, to jak pewnie ze swojej perspektywy <laughs> przedstawiam. Wybór treści, jaka jest w książkach, myślę, że to jest podobne jak z wybieraniem tego, co jemy, co się ubieramy, tego, z jakimi ludźmi się jest. Po prostu świadomy, to jest ta, ta, ta dobra wola w nas, że wybieramy, ponieważ to jakby karmi nasz umysł i ten umysł dzięki temu rośnie, jest, jesteśmy coraz bardziej świadomi, mądrzejsi i tak dalej. Mi czasami, znaczy, znaczy spoglądając na ten labirynt życia, w którym no też gdzieś jestem, próbuję sobie radzić jak potrafię, patrząc się przez pryzmat historii, uważam, że tak jak czasy średniowiecza i czasy barbarzyńskie jeszcze przed Cesarstwem Rzymskim były takie czasami, czasami ciem, ciemności tak naprawdę, takiego ciągłej wo, wo, wojny człowieka z człowiekiem. I, i doszedłem do takiego wniosku, że jak są, jak jest, na przykład jak jesteśmy w pokoju czy w jakimś pomieszczeniu i zgasimy światło, jest ciemno, to na pewno w ciemności lepiej sobie ślepiec poradzi, czyli ten, który nie widzi, ten, który zaprowadzi nas tam, gdzie chcemy, na pewno lepiej niż ten, który widzi, bo po prostu jest bardziej obyty, te zmysły, które są, które służą, mm, tak jak koty na przykład widzą w ciemności, u niego są bardziej wyostrzone, ale jak zapalimy światło, to ten ślepiec yy, na pewno sobie gorzej będzie radził niż ten, który widzi. I moim zdaniem teraz żyjemy w czasach takich, kiedy jakby następuje zmiana warty, kiedy te czasy ciemności już powoli odchodzą w zapomnienie i pojawiło się światło dla człowieka. I tu jest tylko kwestia czasu, jak długo będą ci przyzwyczajeni w jakiś sposób ślepcy, przyzwyczajeni do prowadzenia ludzkości, oddawać władzę tym, którzy jakby widzą i którzy potrafią, no lepiej radzą sobie w rzeczywistości. Bo yy, właśnie dlaczego wiedza jest tak ważna? Bo uważam, że wiedza zawsze, i ta wiedza szczególnie taka pozytywna, zachęcająca do, do, do stawiania pytań, do, do szukania odpowiedzi, do odnalezienia tego połączenia z Bogiem, jakby tej jedności, ona zawsze procentuje szczęśliwym życiem, szczęśliwym, z dystansem, yy, życiem w harmonii, ze skłonnościami do współpracy, do patrzenia się na innych ludzi przez pryzmat yy, tej dobroci, takiej uczciwości, uczciwości ludzkiej, bo, bo człowiek rozumie ten mechanizm Że to, co daje, to do mnie wraca, dzień, noc, światło, ciemno i tak dalej, że to wszystko jest jakby jedną taką wielką, ja często o tym mówię i będę często o tym mówił, taką grą świadomości z nieświadomością Boga, z niebytem i tak dalej. A po co? No, to już każdy ma niepowtarzalną swoją własną odpowiedź. Także zaprezentowałem podstawowa biblioteczka według mnie yy, dla poszukujących prawdy i również dla tych, którzy ją odkryli, żeby jakby, żeby być, no, żeby móc się porozumiewać ze sobą, tak? I z innymi swoimi wcieleniami i tak dalej. Dobra, wszystkiego dobrego, tu esteros. Niedługo coś tam nowego nagram, bardziej takiego filozoficznego. Hej!